Witam Was ciepło i serdecznie. Lipiec za chwilę się zacznie, pora na horoskop, żeby zobaczyć, co tam u nas słychać. Rozłożę parę kart w takiej energii głównej dla nas wszystkich, a potem będzie jak zwykle dla poszczególnych znaków zodiaku kilka słów ode mnie, jak ja widzę to w kartach. A póki co dzięki, że jesteście, że subskrybujecie, co niesamowicie, no wiecie, pomaga rozwijać się kanałowi. Tak to się mówi. Dziękuję, że jesteście. Okej, lecimy. Zamiast tego długiego wstępu, czytanie będzie tutaj najlepszym wstępem. Co tam dla nas wszystkich e, karty mają do powiedzenia na ten lipiec? Jaki ten lipiec będzie dla nas wszystkich? Zobaczmy. I tu powiem Wam zaskoczenie. Dlatego, że przecież lipiec, pierwszy miesiąc wakacji, lipiec, który jest naprawdę ciepły, towarzyski, miły i taki relaksujący, okazuje się, że właśnie takim miesiącem do końca nie będzie, bo tutaj mogą się przeróżnego rodzaju rozgrywać trudne rzeczy, które nie zostaną bez odpowiedzi. Przechodzimy na taką fazę, kiedy coś, co nas zabolało, coś, co było raną na sercu, coś, co było kompletnym mm, no, zdradą również, tak, nazwijmy to wreszcie, zostanie osądzone. Czyli wszystkiego, wszelkiego rodzaju brzydkie czyny, wszystkiego, wszelkiego rodzaju rzeczy, które w jakiś sposób nas dotknęły, ale w tym ujemnym aspekcie, zostaną teraz zauważone i jakby no, przyjdzie kryska na matyska, tak to się nazywa. Jednym słowem, jak se człowieku pościelisz, tak właśnie się wyśpisz. Bo dotychczas mogło być tak, że była jakaś cisza, jakiś spokój, może niewiedza, a może po prostu nie chciało się pewnych rzeczy dotykać, nazywać, szukać. A tutaj się okazuje, że przychodzi ten moment, kiedy trzeba z tą prawdą Stanąć prosto w oczy i pewne rzeczy nazwać i albo ponieść konsekwencje, albo właśnie wymierzyć tą sprawiedliwość. Tak więc przychodzi czas rozliczeń i wszystko to, co było brzydkie, burę i szarobure, a zarazem takie krzywdzące drugą jednostkę, drugiego człowieka, jak to brzmi drugą jednostkę, słuchajcie, to takie jak podmiotowo, bezpodmiotowo, drugiego człowieka, wszystko to zostanie w tym lipcu, bez, nie zostanie bez echa. Wszystko to jakby zostanie ocenione. Tak więc zbliża się czas, albo rozpoczynamy czas, kiedy należy wreszcie przejść do innej fazy znajomości, bez względu na to, na jakim to jest i czego, jakich poziomów to naszego życia dotyczy. Tutaj nie będę kart dokładała. Ok, i to jest taka, słuchajcie, główna energia dla nas wszystkich, ale zobaczmy z potęgi myśli, afirmacja, co też tutaj Louise Hay ma dla nas w kartach najpiękniejszego, co może nas w lipcu spotkać. Zobaczmy, zobaczmy, aż świeczka zgasła. No, pięknie. Mam prawo do wolności. Bez komentarza, prawda? Mogę myśleć o cudownych rzeczach. Wykraczam poza ograniczenia przeszłości i osiągam wolność. Staję się dokładnie tym, kim mam być. A to oznacza, słuchajcie, jeszcze jedno, jeżeli chodzi o ten rozkład kart, że to jest najwyższy czas do tego, żeby się ze swoimi bólami przeszłości właśnie rozprawić, żeby wreszcie tym schematom ofiary dać sobie z nimi spokój i odstawić je tam, gdzie powinny być odstawione. Z jednej strony do przeszłości, a z drugiej strony potraktować je jako życiowe lekcje. Tak więc no, to jest wielki próg. Wielki próg, bo w momencie, kiedy odrzuca się ten kamień milowy, kiedy odrzuca się ten ciężar egzystencjonalny, a ciężar na sercu, no to już po prostu jest z niczym nieporównywalny, faktycznie można odzyskać wolność, można, za, można zacząć na nowo oddychać. I tego właśnie Wam z całego serca życzę. Niech właśnie tak się stanie. Niech światło zapali się na nowo i niech, i niech świeci nam tutaj, nie tylko przez lipiec. Okej. I to by było, słuchajcie, tej energii głównej dla nas wszystkich na tyle. A teraz zobaczmy, co tam u poszczególnych znaków zodiaku. Witam Was, drogie skorpiony. Zobaczmy, od czego wychodzicie w tym miesiącu, to znaczy, co jest dla Was bazą, na czym możecie się w tym miesiącu oprzeć, żeby podskoczyć gdzieś, gdzieś dalej. I tutaj, i tutaj jest dość ciekawa sprawa, bo możecie trochę się czuć osaczeni. Z jednej strony chce ktoś przez sentymenty, resentymenty dostać się w wasz krąg zainteresowań, może do waszego serca, a może po prostu chce zwrócić na siebie uwagę, a z drugiej strony, z drugiej strony może kompletnie ktoś inny chce tutaj coś dla siebie ugrać. W momencie, kiedy jesteście tacy niedostępni, kiedy macie te swoje zasady, kiedy upieracie się właśnie przy swoim zdaniu, przy swoim stanowisku, po prostu okopaliście się. Tutaj możecie właśnie czuć się trochę jakby z różnych stron było huzia na juzia. Tak więc no, zobaczymy, co będzie tutaj dalej, bo przecież jakieś możliwości tego miesiąca muszą się przed Wami otworzyć. No pewnie. No, słuchajcie, zyskujecie pazurki, bo, bo, bo umiecie, umiecie dbać o swoje, a zarazem umiecie na spokojnie również znaleźć w tym wszystkim taki, taki sposób na to, żeby uzdrowić sytuację. To jest jakby wyjście na ring, ostro wyjście na ring ze światem, z sytuacją, również, słuchajcie, z takimi rzeczami, które Was wiążą. Może nawet mogą być tutaj różnego rodzaju nałogi, różnego rodzaju takie mm, holizmy, różnego rodzaju uzależnienia, które W jakiś sposób powodowały, że gdzieś Was w tym życiu zaczęło być coraz mniej Was, a zaczął Wami rządzić jakiś właśnie nałóg, albo ktoś, albo coś. Coś tutaj Was mocno ograniczało. I Wy otrzepujecie piórka, wstajecie i zaczynacie właśnie iść po swoje. Chcecie tą całą sytuację uzdrowić, ale najważniejsze, uzdrowić siebie, żeby wreszcie z tego wszystkiego wyjść i jakoś pozbierać, pozbierać się. I całkiem nieźle Wam to wychodzi. Ale na jakie możecie przeszkody w międzyczasie natknąć się? I tutaj może być tak, że nie od razu Kraków zbudowano, bo w momencie, kiedy właśnie Wy będziecie chcieli już teraz natychmiast w coś się zaangażować, coś robić, to ktoś może być jeszcze niegotowy. Jeszcze coś może dla Was być nieprzygotowanego, może to nie jest ta pora, może na coś trzeba jeszcze poczekać, coś musi dojrzeć, coś musi się wykształ- wykształcić albo ukształtować. A może, może ktoś nie jest jeszcze gotowy na to, żeby skonsumować tą świeżą relację i wejść jakby na inny, na inny poziom. Okej. A jak to pokonać te przeszkody? Mówcie o swoich potrzebach. Mogą tu być, nie wiem czemu, ale powiem Wam, że grupy wsparcia będą bardzo przydatne dla Was, jeżeli macie jakikolwiek problem, czy ze sobą, czy z najb- w, w Waszym najbliższym towarzystwie, z używkami przerówne, przeróżnego rodzaju, czy z substancjami, które prowadzą do odrealnienia. Tak więc możecie właśnie tutaj rozmawiając, będąc na kozetce u kogoś, czy też po prostu zwierzając się komuś, kto chce, chce wczuć się w waszą sytuację, możecie przegadać to, co się w waszym życiu dzieje i znaleźć takie mocniejsze ugruntowanie w tym właśnie takim oderwaniu się. Może właśnie to spowoduje, że zauważycie, co w waszym życiu jest ważne i w co się warto angażować, w którym kierunku iść i też jakich wiadomości słuchać, żeby nie popełnić takiej życiowej po prostu gafy. Ok, a rada, wskazówka bądź przesłanie dla Was. I tutaj nawet jeżeli w Twoim życiu zdarzą się takie sytuacje, które będą dość napiętymi, kiedy ktoś może postawić Ci naprawdę wielkie ultimatum, kiedy no, nie będzie komfortowo, to jednak nie, nie kończ wszystkiego, nie odwracaj się napięcie i nie mów, że to nie dla Ciebie i po prostu nie dam rady, mam tego po dziurki w nosie i odchodzę, zamykam, nie ma mnie. Tutaj dobrze będzie jednak ćwiczyć tą swoją wytrwałość i pomimo tego, że sytuacja właśnie może być dość nieprzyjemna, jednak możecie odnieść zwycięstwo nad samymi sobą, nad tym, co było dla Was takimi, hmm, zobaczmy czym. I tu mi, słuchajcie, wyszło, że może, może było w waszym życiu tak, że za mocno kierowaliście się tylko i wyłącznie swoimi potrzebami, swoim widzeniem świata. I teraz należałoby trochę to ja przykrócić i spojrzeć na to wszystko trochę inaczej. I jednak, i jednak odnieść to zwycięstwo nad, nad sobą. I uda Wam się to, po prostu się uda, ale, ale nie poddawajcie się tak szybko. No i co? No i trzymam za Was kciuki, moje drogie skorpiony. Trzymajcie się. Do następnego.